Witam Was wszystkich serdecznie przede wszystkim na dzisiejszych warsztatach. Będziemy flirtować z naszymi pieniędzmi. Nie zawsze jest wesoło, nie zawsze ten budżet się zgadza i stąd jest ta nazwa. Warsztaty online z ekspertami i Hexagon Group są, odbywają się raz w miesiącu, czyli razem mamy cztery i pół godziny w miesiącu pełne wiedzy, inspiracji, burzy mózgów i współpracy. Heksagon Szczęścia jest to klucz do szczęścia, aby powstała równowaga pomiędzy pracą, finansami, zdrowiem, relacjami, czasem dla siebie i pro.
Jest taka prosta metoda słoików. To jest sześć słoików T. Harv Ekera. Rozrywka. Następne trzy stówy lecą w rozrywkę. Także Mateusz, wpychaj, lecą.
Każda grupa będzie grupą zarządzającą małym funduszem inwestycyjnym. Każdy stolik dostanie sto tysięcy złotych i osiem różnych instrumentów finansowych, z których możecie dowolnie korzystać. Farmacja plus tysiąc piętnaście.
Było cudownie, wspaniała atmosfera i czekam na kolejne spotkanie, te online, a później w Bormo w klubie pięć pięć pięć.
Doświadczyłem naprawdę coś nowego, bo są też ludzie bardzo wspaniali, z którymi można o czymśkolwiek porozmawiać i bardziej zająć się też jakimś własnym biznesem, e, także dlatego też w przyszłości może dołączę do klubu.
Ja zawsze, zawsze, zawsze się tutaj inspiruję i czerpię. I bardzo, bardzo się ubawiłam dobrze na ćwiczeniu e, w inwestycje.